Okej, dobra. Grałem sobie jak co dzień w Yakuzę Kiwami dwa i napatoczyłem się na taki klub. Facet zachwalał, że najlepszy klub, najlepsze hostesy i tak dalej, więc no skuszony oczywiście jako Kazuma Kiryu weszliśmy do środka i zastałem y, kobietę ze smoczkiem i generalnie, wiecie, ja sobie prywatnie też przechodzę Yakuzę, normalnie bym tego nie nagrywał, ale wydaje mi się, że tutaj będą się dziać niezłe jaja, także kontynuuję. Kontynuuję, bo nie wiem, co mnie tu czeka, ale coś czeka na człowieka. Kazuma Kiryu. To jest kolejne z zadań pobocznych. I teraz dostaliśmy, <laughs> dostaliśmy świetne pytanie, czy wolimy mleko butelkowane, czy z piersi. I, i mamy kilka bardzo ciekawych opcji. Uwielbiam cycki. Kto nie uwielbia? Przyznać się. Każdy uwielbia. Na co patrzysz, Kazuma? A, to my się wcielamy w rolę dzieciaczka. To, to nie jest chyba taki klub, o który nam chodziło. Przepraszam, co?
やめろ。
Co tu się dzieje?
どや、楽しんどるか。最高のプレイやろ。何もかも忘れて、たっぷり甘えてええんじゃ。
すすむちゃん、勝手に外したらダメでちゅよ。
ああ、もう、まぶまぶ。
すまないが、俺の趣味じゃない。悪いが帰らせてもらうぞ。
またんかい悪い。
A było tak fajnie.
わしの行為を無視する とは、いい度胸やないけ。
Trafiliśmy do złego klubu.
わしの高尚な趣味をバカにすするやつは許しておけん。お前ら、あいついてもたれ。
<laughs> Dobra, trzeba będzie... No... To się musi skończyć mordobiciem. No to lecimy z tematem. Nie ma co się tu szczypać. Mam nadzieję, że będzie można brać jakieś przedmioty i z nich korzystać. Można, nie można, tak nie za bardzo. Ale mogę wziąć ciebie. Tak w przyjaznym środowisku. Okej. Okay. Szefa tej rodziny, bo to jest oczywiście grupa Jakuzy, rodzina Gondawary. Zostawimy sobie Gondawarę na deser. W sumie już sam został Gondawara. I mamy walkę z bossem. Można kosz. A gdzie zniknęły wszystkie hostessy? Znaczy nie hostessy, niańki. Leżeć, gościu. Ła! A to raczej miękkie lądowanie. Tylko że nie miałem nigdy takiej podłogi. Zawsze to były literki albo cyferki, a nie zwykłe. No, zrobiliśmy demolkę w klubie. Czy tam przedszkolu.
あんたが好きなことが他人も好きとは限らねえんだ。
Bardzo dziwny fetysz. Ale nie mnie to krytykować, bo sam mam swoje fetysze.
こんな小森 は も うご めんだぜ。
Cześć chłopaki, nie polecam tego klubu.
いえ。
Słyszeliście to, majstry? Kiedy szef mówi, że masz ubrać pieluchę, to ubierasz pieluchę. W Jakuzie nie ma sprzeciwów. Bo inaczej zostaniesz wydalony z rodziny, także współczucie dla tych gości. Uratowaliśmy ich przy, przed ubraniem pieluchy. Ta. Jakie jeszcze questy w tej grze mnie zaskoczą? Na pewno wiele.